Witajcie dzisiaj. Parę słów o gaźniku, bo M Z coś troszeczkę nam jeszcze nie domagała. Na wolnych obrotach ją przylewało. Nie mogłem tego opanować. Tutaj oryginalnie w tej M Z jest gaźnik trzydzieści N dwa pięć. To jest gaźnik, który był montowany do T Z dwieście pięćdziesiąt. No ale generalnie tutaj nie chciała, nie chciała, nie chciał współpracować nam ten gaźnik. Poziom paliwa właściwy około trzynaście milimetrów od góry, od góry tego tutaj miejsca połączenia komory z gaźnikiem. Ale nie chciała chodzić, więc rozebrałem wszystko, posprawdzałem, co się okazało. Tutaj mamy drugą M Z-kę, też ona też w milicji pracowała, tylko tutaj był gaźnik trzydzieści N dwa cztery. Tu go mamy na stole. Gdzieś tutaj symbol powinien być. O, nie wiem czy widać, ale jest trzydzieści N dwa cztery. I teraz z pozoru dwa podobne do siebie gaźniki praktycznie idealne, ale idealne nie są. I tu części niektóre nie są wymienne, między innymi dysza. W wersji trzydzieści N dwa cztery tutaj nie ma otworów, a w trzydzieści N dwa pięć są otwory i inna jest też dysza, innej średnicy i delikatnie inna, inna iglica. Tutaj jest tak jakby iglica cieńsza w tym, w tej wersji gaźnika. No i oczywiście pozamieniałem coś tam gdzieś w międzyczasie, powędrowało trochę tu, trochę tu, pozapominałem i, i chodzić to nie chciało. Natomiast po założeniu tak jak powinno być, wszystko jest super. Zabieramy się za następne rzeczy, tak zwane drobiazgi. No to na razie, cześć.